Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Nieruchomości Europy. Ja nazywam się Konrad, a dzisiaj jesteśmy w Bułgarii i idziemy sobie właśnie po korytarzu kompleksu znajdującego się w Słonecznym Brzegu, jednym z najbardziej znanych bułgarskich kurortów nad Morzem Czarnym, w którym to kompleksie sam osobiście posiadam mieszkanie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat inwestowania w nieruchomości w Bułgarii, na temat tego, czy to się w ogóle opłaca, czy ma to sens, jakie są plusy, jakie są minusy, na co warto zwrócić uwagę. Nie będę się starał oczywiście narzucać swojego zdania. Myślę, że opinię możecie sobie wyrobić sami. A zaczniemy od takiej krótkiej wycieczki, spaceru po terenie kompleksu, w którym się znajdujemy. Tutaj z przodu budynku mamy jeden basen. To jest taki mały basenik dziecięcy. Jakieś kanapy, huśtawki. Sam budynek wygląda w taki sposób. Taki styl, no ja bym powiedział, że on mi przypomina takie budynki gdzieś na Lazurowym Wybrzeżu. Tutaj jest też jacuzzi w tym baseniku. Roślinność całkiem fajna. Dalej takie leżaki pod baldachimami. Wszystko zadbane, ładne, zielone. I z tyłu mamy kolejny basen. Mieszkanie z pełnym wyposażeniem, z umeblowaniem i w sumie gotowe albo do życia, albo do a, wynajmu, czyli z ręcznikami, naczyniami i tak dalej. A kosztuje tutaj mniej więcej od stu tysięcy euro za takie niewielkie mieszkanko z jedną sypialnią oraz salonem z aneksem kuchennym. Koszt obsługi takiego mieszkania, czyli czynsz administracyjny, który obejmuje całodobową ochronę fizyczną, monitoring, obsługę na recepcji, obsługę basenów, tej całej zieleni i tak dalej. To jest mniej więcej dla takiego niewielkiego mieszkania tysiąc euro rocznie.
Do morza idzie się mniej więcej dziesięć minut spokojnym krokiem. Pogoda w Bułgarii w sezonie zawsze jest słonecznie. Prawie zawsze. Pada bardzo rzadko. Poza sezonem też jest słonecznie, chociaż niekoniecznie ciepło. Tak czy siak, bardzo przyjemnie. Tutaj jeszcze raz widok budynku. To jest dobry budynek, trzeba przyznać, dobra firma. A są również też są również budynki dużo prostsze, trochę starsze, w trochę gorszym stanie, no i tamte mieszkania będą tańsze. Pytanie, po co takie mieszkanie? No wiadomo, do mieszkania. Można je wynajmować komuś, również całorocznie. Można mieszkać samemu, można przyjeżdżać po prostu tak jak robię to ja. A przyjeżdżać na wakacje, poza wakacjami. Po prostu, żeby sobie odpocząć, naładować akumulatory od czasu do czasu. No i takie mieszkania mają to do siebie, że ich wartość rośnie. Także jest to pewien rodzaj inwestycji. Łączenie przyjemnego z pożytecznym. Oczywiście jest wielu krytyków, którzy powiedzą, że drogi są krzywe, w ogóle to się nie opłaca, bo utrzymanie kosztuje, to, tamto, siamto, piąte, dziesiąte. Pewnie, że tak. Bułgaria, najbiedniejszy kraj Unii Europejskiej. A, no, pff, z tym ciężko się kłócić, tylko co z tego? Pogoda jest fajna, można sobie siedzieć w swoim basenie. Można sobie leżeć na leżaczku i pracować na przykład zdalnie. Albo nie pracować, tylko czytać książkę. Oczywiście jest wielu przeciwników inwestowania w Bułgarii czy w innych takich miejscach. Argumentów są setki. Ja mógłbym oczywiście tutaj z nimi w jakiś sposób polemizować, natomiast nie widzę takiej potrzeby. Dla mnie wystarczy trochę słońca, morze, szeroka piaszczysta plaża. Najczęstszym argumentem przeciwko zakupowi nieruchomości gdzieś za granicą, nieruchomości wakacyjnej, jest takie powiedzenie, że nie trzeba kupować browaru, żeby napić się piwa. Pewnie, że tak. Zgadzam się z tym w stu procentach. Natomiast opowiem pokrótce o tym, jak wyglądała moja pierwsza inwestycja w nieruchomość w Bułgarii. No i ocenicie sami, czy, czy miało to sens, czy sensu to nie miało.
Otóż to pierwsze mieszkanie kupiłem tutaj w roku dwa tysiące osiemnastym. Mieszkanie w sąsiednim kompleksie, bardzo podobne do tego, które, który Wam przed chwilą pokazałem. Kosztowało mi ono niecałe pięćdziesiąt tysięcy euro. Po trochę ponad sześciu latach sprzedałem to mieszkanie za siedemdziesiąt tysięcy euro, zarabiając na czysto po wszystkich opłatach około dwudziestu tysięcy euro. Czy to dużo, czy to mało? Na pewno można było te pieniądze zainwestować inaczej. Można było je zainwestować na przykład w bitcoina. Wówczas zarobiłbym zdecydowanie więcej. Można było też zainwestować w niektóre akcje bądź obligacje. Dałoby to albo podobną stopę zwrotu, albo znacznie gorszą, może też trochę lepszą. Ja jednak w tym czasie spędzałem w Bułgarii od kilku do powiedzmy kilkunastu czy dziesięciu tygodni rocznie, w zależności od tego, czym się akurat zajmowałem. W czasie, kiedy prowadziłem własną działalność gospodarczą, spędzałem tutaj więcej czasu, bo mogłem sobie na to pozwolić. Internet jest niedrogi, szybki, wystarczający, warunki są wystarczające do pracy zdalnej. W tym czasie, oprócz tego, że mieszkałem właśnie przez jakiś czas nad morzem, również z moimi dziećmi. Dzieci się nauczyły pływać, trochę podłapały też córka języki obce, komunikując się tutaj na miejscu z innymi dziećmi. No, zobaczyły dzieci też, jak się żyje w innym kraju. Nabrały pewnie trochę pewności siebie, podróże kształcą. Ja również dowiedziałem się trochę o Bułgarii. Myślę, że teraz poruszam się po tym kraju dosyć pewnie. Wiem, jak tutaj otworzyć firmę, wiem, jak ją zamknąć, wiem, jaka jest specyfika tego kraju, wiem, na co uważać. Nauczyłem się trochę języka bułgarskiego. Jestem w stanie o, dogadać się na każdy taki temat codzienny, biznesowy. Zrobiłem tu jakieś niewielkie interesy. Także to jest taki bonus do tego, do tego, co mi się udało, powiedzmy, zarobić czy wyciągnąć z tego całego interesu. A te dwadzieścia tysięcy euro, a, o które się wzbogaciłem sprzedając mieszkanie, to tak naprawdę Koszty wszystkich wakacji, które tu spędziliśmy, koszty biletów lotniczych, paliwa, taksówek, restauracji, zakupów, no i tak naprawdę utrzymania mieszkania, prądu, wody i tak dalej. Więc można powiedzieć, że w taki sposób, inwestując pięćdziesiąt tysięcy euro, miałem po prostu sześć lat nielimitowanych praktycznie wakacji, znaczy limitowanych moim czasem czy sytuacją rodzinną, za darmo. A, pff. No ja specjalnie się jakoś, specjalnie się jakoś nie martwię, że tak ta inwestycja się moja skończyła. Myślę, że była to inwestycja dużo ciekawsza niż po prostu wrzucenie pieniędzy do jakiegoś funduszu i zastanawianie się, czy kwota na koncie wzrośnie, czy też spadnie. Teraz kupiliśmy też drugie mieszkanie, już większe, pewnie fajniejsze, z widokiem na morze. I myślę, że sytuacja będzie podobna. W momencie, kiedy je kupowaliśmy, cena była akurat jeszcze w porządku. Kupiliśmy je na etapie budowy. Też nie musieliśmy blokować w sumie środków, bo wpłacaliśmy, wpłacaliśmy ratami kwotę za, te, za to mieszkanie. No i teraz już na chwilę obecną, kiedy blok został oddany do użytku, tak naprawdę wartość tej nieruchomości wzrosła co najmniej o pięćdziesiąt procent. Taka, taka jest obecna sytuacja na rynku. No i w sumie sprzedając, sprzedając to nasze pierwsze mieszkanie, już po tym jak odebraliśmy nowe, okazuje się, że do tego nowego musieliśmy dopłacić bardzo niewiele. No a mamy, mamy mieszkanie o prawie dziesięć lat nowsze, z widokiem na morze, dużo większe, z dużym tarasem. Także wydaje mi się, że również tym razem nie będę żałować tej inwestycji. Czy są rzeczy, na które trzeba uważać, kupując mieszkanie w Bułgarii? Pewnie, że są, tak jak zawsze. Pierwsza podstawowa sprawa przed podjęciem decyzji o zakupie to jest research. Trzeba mniej więcej zrozumieć, na czym polegają nieruchomości w Bułgarii. Co trzeba zrobić? Trzeba sobie poczytać. Najlepiej w kilku źródłach, co najmniej. Trzeba sobie pooglądać youtuberów, blogerów i też najlepiej kilku. Dlaczego kilku? Bo jest duża szansa, że pierwszy, którego będziecie oglądać, to jest po prostu pośrednik nieruchomości, który sprzeda wam wszystko
w różowych barwach, po to, żeby po prostu zachęcić Was do zakupu, oczywiście tylko z wykorzystaniem jego usług. Drugi bloger może Wam opowiedzieć o swoich złych, beznadziejnych doświadczeniach, które wynikają na przykład z tego, że zanim kupił swoje własne mieszkanie, nie dokonał właśnie tego researchu. I dopiero trzeci, czwarty, piąty punkt widzenia pozwoli Wam wyrobić własne zdanie, spojrzeć na sprawę możliwie obiektywnie. Kolejna sprawa to korzystanie z usług kilku tutaj pośredników, pomocników na miejscu. I najlepiej, żeby to nie byli tylko Polacy. Dlaczego? Otóż to wielu Polaków, którzy tutaj w Bułgarii, nie tylko w Bułgarii, w różnych innych krajach oferują swoje usługi pomocy w zakupie nieruchomości, w obsłudze nieruchomości na miejscu, w jakichś innych sprawach. Są to osoby, które mogą się okazać mało kompetentne przez to, że są to osoby również o, znajdujące się na emigracji. Czasami dojeżdżające tutaj, czasami nie posiadające odpowiedniej wiedzy, doświadczenia, czy nawet znajomości lokalnego języka. Z drugiej strony osoby takie wiedzą, że wielu Polaków jest tak naprawdę zdana na ich łaskę i niełaskę, więc mogą opowiedzieć każdą głupotę, która tak naprawdę będzie nieweryfikowalna. Dlatego ja osobiście zalecam zasięgnięcia opinii, zdania co najmniej kilku specjalistów. Jeżeli w jakichś sprawach mówią wszyscy jednym głosem, znaczy, że prawdopodobnie jest tak, jak mówią. Jeśli w innych sprawach ich opinie, zdania, rady się różnią, no to wtedy radziłbym dokładnie zbadać dany temat, aby przekonać się, jak jest naprawdę. Nie chcę tutaj też, abyście zrozumieli mnie źle. Nie twierdzę, że Polacy są jakimiś oszustami. Dotyczy to tak naprawdę każdej nacji. Pewien prawnik tu w Bułgarii, w Burgas, powiedział mi, że najwięcej osób, które, e, największa część osób, obcokrajowców, którzy robili tutaj w Bułgarii jakieś interesy, inwestowali, kupowali nieruchomości, wypowiada się o Bułgarii źle w sytuacji, kiedy nie znali miejscowego języka, nie chcieli się go uczyć, zdali się na pomoc często swoich krajan czy osób mówiących akurat w ich języku, nie zasięgali porad innych specjalistów. No i wtedy rzeczywiście szansa na to, że potkniemy się o jakiś kamień, jest dużo większa. Co do zasady, jeżeli mamy jakieś pytania do prawnika w Bułgarii, to ja bym radził się konsultować u prawników z kwalifikacjami bułgarskimi.
Coś o tym wiem, bo sam kiedyś świadczyłem usługi prawne, doradcze obcokrajowcom w Polsce i widziałem, jak bardzo mylili się ich wcześniejsi doradcy, osoby, które mówiły na przykład w ich ojczystych językach, a same również były obcokrajowcami. No i wpędzali, wpędzali ci tacy pseudoprawnicy, pseudodoradcy a wiele osób w poważne kłopoty. Pamiętam przykład firmy transportowej, której, w której organizacji w załatwianiu dokumentów uczestniczyli tak zwani prawnicy z Ukrainy. Mówię o firmie polskiej. No i się okazało podczas pewnej kontroli na terytorium Niemiec, że kierowcy tej firmy mają zezwolenie na pracę jako elektrycy. Dlaczego jako elektrycy, a nie jako kierowcy? No bo ci właśnie tak zwani prawnicy rodem z Ukrainy potrafili akurat załatwiać pozwolenia na pracę dla elektryków, dla kierowców nie potrafili. E, także no, też nie ma się co dziwić, że jeżeli ktoś będzie tutaj korzystał e, z usług, na przykład w Bułgarii z usług Polaków, ekspertów od nieruchomości, którzy jeszcze trzy lata temu, albo może nawet trzy miesiące temu pracowali w Polsce, którzy nawet nie znają języka bułgarskiego, no to też nie ma się specjalnie co dziwić, że e, te porady udzielane przez tych właśnie naszych rodaków mogą być błędne i czasem mogą kosztować dużo nerwów i pieniędzy. Oczywiście też nie mówię, że zawsze tak jest, natomiast myślę, że warto mieć taką kwestię na uwadze i dotyczy to oczywiście nie tylko załatwiania spraw inwestowania w Bułgarii, ale również w każdym innym kraju na świecie. Jeśli chodzi o proces zakupu nieruchomości w Bułgarii, to nie różni się on od tego, który znamy z Polski. Są oczywiście pewne no, specyficzne punkty. Na przykład kupując nieruchomość, pozostając we wspólnocie, w małżeńskiej wspólnocie majątkowej, nie musimy ciągnąć ze sobą do notariusza współmałżonka. Możemy kupić taką nieruchomość tylko na swoje nazwisko. Nikt nas nie będzie pytał, czy jest ta nieruchomość kupowana z majątku wspólnego, czy z majątku osobistego. Natomiast co ciekawe, trzeba zadeklarować, czy pozostaje się w związku małżeńskim i przy sprzedaży takiej nieruchomości już współmałżonek musi udzielić zgody, nawet jeżeli w akcie notarialnym zakupu nie figuruje.
Po trzech latach od zakupu nieruchomości przy sprzedaży nie musimy też płacić podatku dochodowego, nawet jeżeli uzyskaliśmy korzyść majątkową, sprzedaliśmy za sumę wyższą niż suma zakupu. W Polsce ten okres to pięć lat, także tutaj Bułgaria jest na plus. Nawet jeżeli musimy zapłacić podatek dochodowy, to dobra wiadomość jest taka, że stawki podatku dochodowego dla osób fizycznych w Bułgarii są najniższe w całej Unii Europejskiej i wynoszą dziesięć procent. Jest to podatek liniowy. Niezależnie od tego, ile w danym roku zarobiliśmy, płacimy dziesięć procent. Dotyczy to oczywiście rezydentów Bułgarii, ale również nierezydentów, którzy osiągają dochody na przykład ze sprzedaży czy wynajmu nieruchomości. Koszty notarialne, podatki, opłaty przy zakupie nieruchomości w Bułgarii niespecjalnie różnią się od tych, z którymi mamy do czynienia przy takich transakcjach w Polsce. Generalnie są troszeczkę niższe, no ale też wynoszą powiedzmy około dwa do trzech procent od e, wartości nieruchomości, od kwoty transakcyjnej. Uważać trzeba na to, albo być świadomym tego, że wielu sprzedawców będzie starało się podać w akcie notarialnym niższą cenę niż cena transakcyjna, aby uniknąć na przykład tego podatku dochodowego, jeżeli sprzedają jako firma, bądź jeżeli sprzedają jako osoba fizyczna, no i nie minął ten czas trzech lat posiadania nieruchomości, po którym, jak już mówiłem, podatku dochodowego płacić nie trzeba. W Bułgarii istnieje podatek nieruchomości, od nieruchomości, który ma formę podatku katastralnego, czyli płacony jest od wartości nieruchomości. Ta wartość katastralna jest jednak z reguły zdecydowanie, zdecydowanie niższa niż wartość rynkowa. I taki podatek wynosi najczęściej około kilkudziesięciu euro rocznie. Czy można wynajmować nieruchomość w Bułgarii? Pewnie, że można. Czy to się opłaca? No cóż, sezon tutaj nad Morzem Bułgarskim nie jest bardzo długi. Taki szczytowy sezon to dwa trzy miesiące. Także prawdopodobnie mocno się nie wzbogacimy. Co do zasady można zarobić na takim wynajmie do pięciu procent. Mówię tutaj o sytuacjach, kiedy powierzamy zarządzanie, wynajem nieruchomości, sprzątanie i tak dalej firmie zewnętrznej. Jeżeli zajmujemy się tym sami, sami prowadzimy stronę, powiedzmy na Airbnb, czy też wynajmujemy za pomocą Facebooka, sami ogarniemy, ogarniamy sprzątanie i tak dalej, można zarobić oczywiście znacznie więcej. Od pewnego czasu popularny jest również wynajem długoterminowy, całoroczny. Coraz więcej ludzi mieszka również w bułgarskich kurortach przez cały rok. Pracują zdalnie. Często są to obcokrajowcy, wielu jest ostatnio Ukraińców. Wynajmując nieruchomość długoterminowo, możemy liczyć na stopę zwrotu podobną, jak ma to miejsce w Polsce.
Bułgaria sama w sobie jest krajem bezpiecznym. Mówi się o bułgarskiej mafii, no ale przecież nie dotyczy ona turystów. Zasadniczo policja bardzo dba o to, aby turyści byli bezpieczni. Nawet miejscowi cyganie, a tutaj jest ich trochę, są nauczeni, aby nie zaczepiać raczej turystów, dlatego też raczej w kurortach nie spotkamy się z żebractwem. Oczywiście jakieś kradzieże drobne się zdarzają, tak jak wszędzie, natomiast nie ma tutaj zamachów terrorystycznych, nikt nie biega po miastach z nożami, a także generalnie jest bezpiecznie, chyba nawet bardzo bezpiecznie w porównaniu do niektórych innych krajów europejskich. Bułgaria jest najbiedniejszym krajem Unii Europejskiej, natomiast robi bardzo duże postępy, co jest naturalne. No, w każdym kraju jest tak samo, w każdym tym kraju tak zwanego bloku socjalistycznego, byłego. Jeśli chodzi o kraje, które wstąpiły do Unii Europejskiej, to one się rozwijają mniej więcej w podobnym tempie, choć niektóre z opóźnieniem. I tak na przykład Bułgaria zaczęła się rozwijać ze znacznym opóźnieniem w stosunku na przykład do Polski. Natomiast wszystko wskazuje na to, że w ciągu kolejnych lat będzie się rozwijała od Polski szybciej. Tak jak widzimy, ma to miejsce w przypadku Rumunii, która też zaczęła się rozwijać później niż Polska. Można dyskutować, dlaczego tak, dlaczego tak było. Niektórzy pewnie powiedzą, dlatego, że w Bułgarii nie było Balcerowicza. Niektórzy powiedzą coś zupełnie innego, mniejsza z tym. Fakt jest taki, że teraz Rumunia rozwija się szybciej niż Polska i pewnie Bułgaria również pójdzie tą samą drogą. Od niedawna Bułgaria należy do strefy Schengen, na granicach nie ma kontroli paszportowych. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Bułgaria przyjmie euro. Jeżeli oczywiście nie zostaną wysłuchane masowe, liczne protesty wielu, wielu środowisk, również politycznych, które sprzeciwiają się zastąpieniem rodzimego lewa walutą europejską. W mojej opinii to też jest taki temat drażliwy. Euro w Bułgarii specjalnie nie wpłynie na wzrost cen, chociażby dlatego, że euro generalnie, wbrew temu co się mówi, nie powoduje wyższej inflacji. Ewentualnie powoduje ją w bardzo nieznacznym stopniu. Ja natomiast, abstrahując trochę od tematu, sprawdzałem, jak wyglądała inflacja w latach, kiedy wprowadzano euro na Litwie, na Słowacji i w Chorwacji w porównaniu do Polski w tych konkretnych latach. No i się okazało, że w każdym z tych przypadków inflacja w tym roku wprowadzenia euro w tych krajach, które wymieniłem, była niższa niż w analogicznym roku w Polsce, chociaż euro nie wprowadzaliśmy.
Ta drożyzna w Bułgarii już panuje od dawna, ceny rosną intensywnie, tak jak zresztą w Polsce, w wielu innych krajach. Jest jeszcze jeden aspekt, mianowicie taki, że waluta bułgarska jest ściśle powiązana kursowo, ma sztywny kurs w stosunku do euro. Wcześniej była przywiązana w stosunku jeden do jednego do marki niemieckiej. No i już od trzydziestu lat udaje się rządowi bułgarskiemu i bankowi centralnemu utrzymywać ten kurs na stałym poziomie. Dlatego tak naprawdę już teraz wpływ euro, kurs euro, sytuacja ekonomiczna w strefie euro już teraz, czy też już od wielu lat ma duży wpływ na to, co się dzieje w Bułgarii. Ponieważ, tak jak mówię, kurs jest stały. Kupując nieruchomość, ewentualnie kupując nieruchomość w Bułgarii, naprawdę zachęcam do zgłębienia tematu. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zostawiać w komentarzach. Ja chętnie podzielę się swoimi doświadczeniami. A powiem od razu, że są nieuczciwe biura nieruchomości. Nie wiem, czy nieuczciwe, może to, może to takie trochę krzywdzące słowo. Natomiast wiem, że są biura nieruchomości prowadzone na przykład przez Polaków, które oferują ceny e, nieruchomości dużo wyższe, o dwadzieścia do trzydziestu procent wyższe niż taka średnia rynkowa. No natomiast z racji, że są to ceny wciąż niższe niż te ceny w Polsce, ponieważ tutaj no taki, takie mieszkanie w fajnym kompleksie z basenem nad morzem kosztuje mniej więcej tyle, co mieszkanie bez basenu, niekoniecznie nad morzem, natomiast w bloku z płyty w Polsce. Dlatego też te ceny są tak czy siak atrakcyjne, nawet jak trochę zawyżone, no i, i wiele osób, nie robiąc odpowiedniego researchu, nie orientując się tutaj a, w cenach miejscowych, przepłaca niestety. Wielu naszych rodaków płaci za nieruchomości kupowane w Bułgarii za dużo, czy więcej niż powinni, więcej niż by mogli. No cóż, na dzisiaj to by było wszystko. Pozdrawiam bardzo serdecznie z miasteczka Sveti Vlas, którego główną ulicą teraz idę. Proszę o subskrypcję, o komentarze, zarówno jeżeli coś Was interesuje, jeżeli macie jakieś sugestie, pytania, ale też e, dlatego, aby kanał zdobywał coraz większe zasięgi, bo w kolejnych odcinkach będę mówił o inwestycjach w nieruchomości, czy też o takim zainteresowaniu nieruchomościami, bo dla mnie to jest hobby, w innych krajach Europy. Serdecznie pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję do zobaczenia na moim kanale. Na razie.